Dzień dobry, witam wszystkich hodowców i hodowczynie gołąbków pocztowych. Chciałbym dzisiaj zaproponować 7 gołąbków na sprzedaż. Będą różne linie. Zacznę może od czystej krwi inbredy Stichelbaut. Ten akurat jest to samczyk z 24 roku. Po oryginalnych gołąbkach od Arka Maziarza. Numer obrączki 2841. Przepiękny samczyk. Już można na 100% ktoś może do rozpłodu sobie go wziąć. Drugim gołąbkiem będzie to gołąbek czystej krwi 100% Frans Labeeuw. Gołąbek z tego roku. Pięknie spierzały. Numer obrączki to jest 1986. Bardzo silny samczyk, bardzo, bardzo agresywny. Pięknie naklepiony. Trzecim gołąbkiem będzie to oryginał zakupiony kiedyś od Arka Maziarza w 20 roku. Samczyk. Z jednej strony Szlomer, i z drugiej strony Inbred Samuraj. Numer obrączki 6933 z 20 roku. Potężnej budowy samczyk. Też już mi dużo wspaniałych gołąbków dał. Następnym gołąbkiem będą to gołąbki od Fransa Labeeuwa. 100% Stichelbaut, Frans Labeeuw z Belgii po oryginałach. Numer obrączki to jest 1912, 25 rok. Samczyk pewnie będzie. Myślę, że to będą samczyki.
I tutaj jeszcze jeden, ostatni też już końcówka pierzeje jeszcze właśnie, też nie wiem, może to będzie samiczka, ale piękny taki nakrapiany białolotek, też oryginał Frans Labeeuw. Numer obrączki to jest 1991. No tak nie wiem, ale raczej będzie samczyk. I jeszcze mam do zaproponowania gołąbki, które chciałbym sprzedać u mnie z rozpłodu. Od już paru ładnych lat są. Są to inbredy Red Bullensy, ponieważ mam sporo dzieci po nich. I tak naprawdę numer obrączki to jest 7420 z 23 roku. Przepiękny samczyk. W gołębniku tam mam po nich sporo dzieci. I jeszcze też samiczka, wcześniej zakupiona w Centrum Hodowlanym Europa na oryginalnych rodowodach. Też przepiękna samiczka. Numer obrączki to jest 8732 z 22 roku. Naprawdę gorąco polecam, ładne gołąbki. Gołąbki wszystkie są po cenie 600 zł, wiadomo, plus transport za gołąbka. Zainteresowanych serdecznie polecam dzwonić pod mój numer 575 509 687. Dziękuję.